Siema, z tej strony ThErbeen, dzisiaj jest ze mną
Credo, jak zawsze.
Credo na strollowanej krainie. Dobra, no to tak, dzisiaj idziemy do Netheru zrobić, znaleźć, co? Znaczy, w sumie już znaleźliśmy, ale co?
Twierdza.
Dobra,
Poza odcinkiem zrobiliśmy Enchant Table.
tak. Ja specjalnie doekspiałem trochę, żeby na odcinku sobie ładnie zenchantować.
Dobrze. Ok.
Tak więc o. Ostrość 3.
Enchantować na czwarty level?
Nie ma sensu.
Czemu? Ej, poczekaj, idę zenchantować książkę.
Tu jest na drugi. Dobra, chodź Kreduś, idziemy do Netheru.
Idę, idę.
Właśnie, serwer jest przerzucony ze zwykłego standardowego silnika na Bukkit.
Drugi.
Pakiet. I dlatego jest nowy Nether. Bo Bukkit, jak wiecie, albo nie wiecie.
O kurde.
Kurde, szybki jest.
Lagmore! Ja go zaatakuję, bo mam...
Dobra, zabiłem.
Ej, żeby coś, ale Creeper jest.
Zabiłem go.
Ale tu jest Creeper.
O, no to ładnie. Czekaj, ja go wezmę na hita. Mówiłem.
Ej, jeszcze jeden. Ja go zdejmę.
Nie no, dobra, chodź, idziemy już.
Dobra.
Nie ma co się obijać.
O.
A chyba nawet... Credo, masz lagi?
Nie, nie, nie mam.
Kurde.
A mi słońce razi.
Aha, ja sobie zasłoniłem okno.
O, miałem laga.
Widzę spawner blazów! Credo, Credo, będzie X, będzie X, będzie, będzie.
Się zrobi automata.
Ej, ty w sumie... Ej, my dedniemy.
Ty dedniesz.
Dzięki. To wiesz co jest. Ej, gościu, ja naprawdę dednę!
Tylko jest.
Mam dwa serduszka, ej, ja stąd idę. Ej, tam jest Blaze. A tam magma. Nie. Zabijaj to.
O, kampie.
Masz cienkiego strzała.
No ty masz.
Ja sobie trafiłem.
Fuck, plecy mamy. Uważaj. Plecy. Kurde, Origina zapomniałem wyłączyć.
Czyli zgaduję, że teraz Wojtek ci spami.
Fuck, fuck, dednę. Ej, weźmiemy broń. Dwa serduszka.
Wiesz co, może na razie chodźmy od tego.
Chodź na magmę.
Ja bym się najpierw pozbył tamtych ogników.
Cream.
Ty, ej, tam jest ten wielki szkielet.
Tak? O.
O, shit! Shit!
Ja go zaatakowałem.
Kurde.
Fuck.
Ej, ten ogień to jest najgorsze, co może być.
Shit. Dobra. Ja mam 2,5 serduszka, to ja się tu skukam.
Ja poczekam, aż mi się życie zregeneruje.
No ja tak samo. Ale tak, twierdzę, żeśmy znaleźli, to jest już duży plus.
Tak, co zrobimy? Zbiarkę?
Mhm.
50.
Ja zdejmę tego Blaze'a.
Ja zbuduję nam jakąś małe zabezpieczenie, co?
Okej. Ej, tamten czarny rycerz, nie?
No.
To, o, dostał. No to jego można podpalić?
Chyba nie, bo... Dobra, ja go tu przyprowadzę. Ty się chowaj. Oh shit, akurat mi lagło. On ma tylko wielki kamienny miecz. Dzięki.
Zadłem go?
No, dostałem węgiel i kamienny miecz.
Naprawdę? Na hita poszedł?
No.
Aha, nie, bo ja go wcześniej jeszcze tego bałem.
Dobra, teraz szukaj magmy. Gdzieś tu były magmy.
A Credo się musi pochwalić, że za drugim razem dobry ten enchant mu wpadł.
No. Okej. Mi wpadła jakaś ostrość 3 kurde.
Nie wiem. Gdzie ty widziałeś tego magmę?
Gdzieś tu była, na milion%. Gdzieś tu hopkała. Bo mówiłem, że ten...
Popkała.
Mówiłem, że jestem wielki szkielet, potem zobaczyłem magmę. Jeszcze ogniki.
Ej. Ja tu mam bardzo ciemno.
Bo to netę.
A mam jaskrawę. Ha?
Bo to netę. O, mam... O, shit, mam dwóch rycerzy.
Tak? To gdzie jesteś?
Dobra, jeden padł. Drugi też padł. Ty, ale tam są ogniki.
Słabi są chyba nawet. Powiedz, gdzie ty poszedłeś?
Zgubiłem się.
No ja też.
To może ja wrócę tam do teleportu, co?
Dobra, ja cię widzę.
O, tam jest magma, tam jest magma.
Gdzie?
Dobra, robimy skok o życie. Dobra, żyję.
Jak ty tam przeszedłeś?
Cześć. Gdzie?
Ty fuksie, jak ja nie mam żadnego budulca. O, dobra, coś tam mam.
Magma jest tam gdzieś na dole skokana.
Ej, weź, że mi tu pomóżesz wejść.
Tam są blazy, wiesz?
Masz, zabrałeś kilof?
Mam.
Weź, że mi wykop.
O, tam są blazy!
Dzięki, stary.
Gdzie ty jesteś? Ja tam kopałem przejście. O, tu idź dobrze, w moją stronę.
Tutaj?
No, tu, w tym. W tym jest wejście tam na górę wykopane.
Gdzie?
Tu nie ma.
O shit. No w tym, tu. Tam zobacz, do tej wnęki.
Nie ma tutaj żadnej wnęki.
Patrz, kurde, patrz. Nie ma tu wykopanego. Tu.
Bo sorry, daj mi pochodnie.
No to może sobie ustaw jasność w Minecrafcie.
No na fulla, bro.
Ja też mam na chwilę, jest ciemno, no ale... Gdzie jesteś?
Ja nie wiem.
Chodź, zobaczymy się przy tej bramie. Co robiłem, żeby się zabezpieczyć przed tym wielkim gównem.
Aha, ty tam jesteś. Może z Witcherów będziemy musieli szukać potem.
Sorry, jeżeli się trochę teraz coś grafika zmieni.
Co tam kombinujesz? Ha?
O, jest Blaze. Zmieniałem sobie rozdzielczość, żeby w lepszej jakości był film. Bo się skapłem dopiero teraz, że nagrywam w 4:3. A ja chcę nagrywać 16:9.
Kurde, musiał. Aha.
Ej, uwaga! Uwaga!
No.
A! Chowajcie się! Chowajcie się!
Ja też.
Wtedy masz plecy, wiesz o tym?
Jak plecy? Ty masz plecy. Ja mam 3,5 serduszka.
Jak ja nie lubię tych blazów. Jest tak głupia rzecz.
Dobra, to wracamy czy nie? Po co żeśmy tu przyszli?
Expić!
Aha, to ja mam piąty już.
Ja ósmy. O shit!
O, dobra, widzę go.
Leci gaz.
Ja go załatwię.
To ja idę jakiś na pigmonach. Kurde, już myślałem, że spadłem do lawy.
Naprawdę?
Masz krzesiwo?
Ha?
Masz krzesiwo?
Nie mam.
Fuuu. Ej, a planujemy zrobić koks jabłka?
O, zobaczymy, ale chyba tak.
A po co nam kok jabłka?
No nie wiem. Możemy normalne zrobić, po co koks?
Ej, on tu jest.
To. Aha, tego! Trzeba było mówić. Ja go załatwię. Deadną?
A masz jakiś pomysł na ekspiarkę z Blazów?
Tak. No life taką robił.
No to do roboty, Kredoś. Ty robisz ekspiarkę, ja ekspię.
Nie mam tłoków.
Se znajdź, lol.
Lol, nie.
Nie chcę mu się Lebrowi jednego.
Mhm.
Hejtem go. Wow, tu jest dużo blazów. O, jest magma, są. What the...
Chyba że zrobisz cięcie, a my zrobimy tą ekspiarkę.
To na razie walczę o przeżycie. Nie, podfajcyłem się, jestem martwy. Nie, umrę, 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 umrę.
Dobrze.
Wal się.
Lol, mam 29 strzał.
Tylko czy Asiu? O shit! Magmy biją?
He?
Magmy biją od kiedy?
Od zawsze?
What the fuck?
Dedne. Ej, mam pół serduszka.
Klepy zdech, klepy zdech.
He?
Klepy zdech.
Dedłem?
Gdzie zdechłeś?
Dedłem?
Nie. Gdzie zdechłeś?
Ale dedłem czy nie?
O shit! Shit, to gówno mnie otruło!
Ej.
O shit!
Czemu ja mam bana?
Nie masz bana, czemu?
Ej, ja mam bana.
Chyba ci się serwery pognieciły, chłopcze.
Okej.
Muszą, kurde, ogniki głupie. Gdzie jest drugi?
Dobra.
Nie masz bana.
Wiem. Ej.
Chyba zły serwer.
Lol, no. Weszłem, no i już się nie palę. Czy dedłem?
Nie pal się. Jestem oblegany przez ogniki.
Okej.
Ile masz już gałek Blaze'a?
Ja jedną.
Tylko?
Mhm.
Ja mam 5. I jedną magmę.
Gościu ma dobrą technikę. Ale i tak nie przeżył.
Szkoda, że się z emeraldów nie da robić zbroi.
Po co ci Czemu z emeraldów zbroję?
No nie wiem, mogłoby być fajnie. Ciekawie.
A co, mamy dużo emeraldów pewnie?
No 9.
A gdzie jesteś?
Ja w netherze.
Dobra. Być. Albo nie być. Tu. Dobra, być. Wiać! O, magma. Tak, ninja. Ja. Kurde. 13 level.
Nie cierpię słońca.
Ja sobie chyba Co?
Nie cierpię tego słońca, jak mi świeci na monitor.
Wolę słońce niż zimę.
Znaczy, no tak, ale... Masz czas.
Chociaż to jest, to prawda, jest to irytujące, bo czasami się zimno monitor.
O fuck, to strzela.
Gaz, który lata wyjątkowo nisko. I rozwalę go mieczem. A jak spieprza cienias?
Poczekaj! Zdejmij go!
O czym, jak ja nie mam strzał?
Bo łza się przyda.
Jakbym miał strzały, to już by był martwy.
Masz łzę?
Nie.
Naprawdę?
Nie mam żadnej łzy.
Łza gasta.
Ja dobiję tak...
Musisz mieć.
Ja dobiję... Nie mam łzy gasta.
Gdzie ona spadła?
To jest...
Z każdego chyba wypada.
A, właśnie, Kredo, zapomnieliśmy powiedzieć najważniejszego.
Tak?
Że odcinki na moim kanale nie będą wrzucane...
Aha. No właśnie.
O, zaraz się fajtę. Systematycznie. O shit! Kredo!
Ojej. Powiedz tylko, gdzie dedłeś.
Kurde, to jeszcze jedzie. Odcinki na tym kanale nie będą wrzucane systematycznie, gdyż czasem nam coś albo wypadnie, albo coś jest nie bardzo.
Powiedz, gdzie dedłeś.
Wiesz co, ja tu muszę się tepnąć, zanim ten creeper tu przyjdzie!
Powiedz, gdzie dedłeś.
Nie pamiętam, znaczy pamiętam.
A, tutaj, okej.
Dawaj itemy, dawaj itemy.
Nie, ja... Fuck, dednę.
No weź nie piętol. Skakuj z moich itemów.
Nie zabrałem ci! No dobra, zabrałem ci. Chodź tu.
Set. Gdzie jest moja klata?
Nie wiem.
No i wracając do ten. Odcinki nam na tym kanale nie będą wrzucane systematycznie, bo czasem coś wypadnie, albo coś jest nie tak, albo kara na kompa za, jak są na przykład słabe oceny, albo coś, nie? I wtedy nie jesteśmy w stanie tego nagrać. Ale tak mniej więcej się tego planu będziemy starać trzymać.
Dokładnie.
Aczkolwiek jeżeli nam się zdarzy nie nagrać, no to możecie wiedzieć, że coś musiało być nie tak. Zawsze jak mamy czas, to robimy.
A nie wiem, czy mówiłeś w jakimś odcinku, ale zakupiliśmy tego premium.
Nie, nie mówiłem.
No, to powiedz.
Kupiliśmy sobie Battlefield 3 Premium, gdyż była super promocja, gdzie za 70 zł miałeś BFA Premium, nie? No to sobie myślimy, kurde, no taka okazja, nie, bo to normalnie 120 zł.
Uważaj, plecy.
No to sobie myślimy, no dobra, to wzięliśmy, kupiliśmy i teraz będziemy nagrywać odcinki z większej ilości map i trybów gry.
Dokładnie.
Nie nawiń mi się pod miecz.
No, właśnie chyba ty mi.
Nie, no ty czujo.
Co?
Który masz level?
15.
No dzięki, ja miałem 14.
Wiem.
I deadłem, lol.
<laughs> Dlatego leciałem po twój ex.
Dobra, to zróbmy może cięcie. I zobaczmy się po tym, jak skończymy expić, co?
Dokładnie.
Dobra, to ZW. Solololo. 3, 2,
A naszych itemów nie ma.
1, 0. Siema, no, tu jestem, Credo. A jest
A ciebie upadek.
puste.
Haha.
Dlaczego?
Ej, terrorystka nam ucieka.
Oboje deadly, no. Jego zabił czarny rycerz.
Wiel pszenicę, bo ona chce popełnić samobójstwo.
Ten.
Jest na krawędzi.
Terrorystka nam ucieka, dawaj ją.
Aha.
O nie, lecę po pszenicę.
<laughs>
Oj. No to tu by chyba był koniec naszej serii, nie?
No. Ty miałeś przy sobie 9 diaksów.
<laughs> Nie no, żartuję.
No a klata.
No, no właśnie.
Lipa, bo to już było dużo tych enchantów. Dobra, no to...
Trudno.
Nie wiem, czy sobie wziąć diaksy. To była klata i miecz.
To ty chyba będzie. Mi się już kopać nie chce. <laughs>
Dobra. Na następny odcinek spróbujemy już to nadrobić lub nawet prześcignąć. To będzie jeszcze lepiej. O, pokopiemy, pokopiemy węgiel. Dobra, Kreba, chodź, pożegnamy się tu koło tego nieszczęsnego portalu do Netheru. Stań po drugiej stronie. To przystało na
Cześć.